My praktycznie każdy mecz wygrywaliśmy, także Lech nie odpuszczał. Koledzy zagrali naprawdę super sezon. Chwała im za to. Znowu jesteśmy mistrzem Polski. Udowodniliśmy swoją wyższość, a jeżeli chodzi o mnie, o moje indywidualne osiągnięcia, to w tym sezonie tych osiągnięć nie ma. Nie ma czym się pochwalić, także tak jak mówię, ciężka praca przede mną. Na szczęście ten sezon już się skończył, teraz trochę ponad 2 tygodnie odpoczynku, ale nie dla mnie. Ja będę ciężko pracować, aby się wzmocnić i wrócić silniejszym na ten najbliższy sezon.
Na sezon, w którym znowu będą kibice, media oczekiwać od mistrza Polski awansu do Ligi Mistrzów. Czy Legia jest już gotowa, mocniejsza i kadrowo, i może mentalnie do tego, żeby wreszcie do tej Ligi Mistrzów awansować?
Wydaje mi się, że mentalnie na pewno jesteśmy silniejsi. Pokazaliśmy to nieraz w tych najważniejszych meczach w tym sezonie. Potrafimy już grać tak ważne mecze. Nie jestem chyba jedynym zawodnikiem, który to mówi, ale wydaje mi się, że gdybyśmy teraz mieli grać rewanżowe spotkanie ze Steauą na Łazienkowskiej, to byśmy te spotkanie wygrali, byśmy awansowali do Ligi Mistrzów. Ale to już jest przeszłość, nad tym nie możemy się zastanawiać. Teraz przed nami kolejne zadania, trzeba będzie im sprostać. Wiemy, na co nas stać. Będzie ciężko, ale na pewno jeżeli damy z siebie wszystko i będziemy grać tak, jak potrafimy najlepiej, to awansujemy do Ligi Mistrzów. Nie chcę rzucać słów na wiatr, ale na pewno mamy świetny zespół, trenera, który taktycznie potrafi rozpracować każdego rywala i ja bardzo w to wierzę, że jesteśmy w stanie zaistnieć w tej elicie, czyli w Lidze Mistrzów.